Jeśli biegasz, jeździsz na rowerze lub uprawiasz inny sport, to prawdopodobnie mierzysz swoje wyniki i je porównujesz. Na przykład przebiegłem 5 kilometrów szybciej niż kiedykolwiek, albo zdobyłem 4 punkty więcej niż w poprzednim meczu. Po co to robisz? Żeby dowiedzieć się, czy twoje wysiłki przynoszą zamierzone rezultaty. Żeby sprawdzić, czy twój plan treningowy przybliża cię do założonego celu, czyli pobicia rekordu życiowego, na przykład w maratonie. Podobnie jest w zarządzaniu organizacjami. Menedżerowie muszą stale śledzić, czy wykonywane działania służą osiąganiu pożądanych wyników biznesowych. Firmy definiują swoją strategię, a jednostki organizacyjne przekładają ją na konkretne inicjatywy wdrożeniowe. Jak stwierdzić, czy podejmowane działania przybliżają nas do wyznaczonych celów? A może potrzebne są korekty tych działań? Jak menedżer ma sprawdzić, czy strategia jest właściwie realizowana? Nie jest to możliwe bez wdrożenia zasad ciągłego pomiaru efektywności w firmie. Jak zatem formułować cele, aby były mierzalne? Jak wyznaczać ich mierniki? Moduł szkoleniowy Zarządzanie efektywnością pomoże Ci rozwinąć praktyczne kompetencje. Nauczysz się określać rolę pomiaru efektywności w sukcesie organizacji, definiować kluczowe wskaźniki efektywności, czyli KPIs, czyli po angielsku Key Performance Indicators, skutecznie mierzyć postępy własne i całego zespołu, skutecznie interpretować dane związane z efektywnością, a także wdrażać system zarządzania efektywnością. Zapraszam do udziału w szkoleniu.